Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś premiera, na którą pewnie wielu z Was czekało, mianowicie obudowa Be Quiet Pure Base pięćset D X, na której testy Was zapraszam. Jest to skrzynka bazująca na dokładnie tej samej konstrukcji co jej poprzednik, czyli Pure Base pięćset. Tutaj nie zmieniło się praktycznie nic. Wymiary dokładnie takie same, czyli długość obudowy około czterdzieści cztery centymetry, wysokość około czterdzieści sześć i trzy dziesiąte milimetra i szerokość dwadzieścia trzy i jedna dziesiąta. Natomiast zaszło kilka dość istotnych zmian. Przede wszystkim panel przedni. Nie jest on teraz zabudowany, a posiada wloty z siatki, dzięki czemu przepływ powietrza w obudowie powinien być znacznie lepszy. Na górze nie mamy już dwóch wymienialnych topów, a tylko jeden wykonany z siatki. Kolejna rzecz to na panelu wyjść doszło U S B typu C, aczkolwiek zastąpiło ono U S B trzy jeden typu A. Dodatkowo w komplecie mamy jeden wentylator więcej zamontowany na górze. Jest to Pure Wings dwa, także teraz w obudowie mamy trzy sztuki. I kolejna rzecz to podświetlenie A R G B, czyli adresowane podświetlenie R G B, o którym będę mówił za chwilę. Zacznijmy od panelu przedniego. Ten wykonany jest z dobrej jakości tworzywa. Po środku biegną dwa paski z podświetleniem A R G B, a po bokach mamy siatkę. Po zdjęciu panelu widzimy filtr siateczkowy, który zapobiega dostawaniu się kurzu do wnętrza obudowy, a pod nim zainstalowany już wentylator Pure Wings dwa o średnicy stu czterdziestu milimetrów. Na przodzie posadzić możecie trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrowe lub też dwa razy sto czterdzieści. Jest również wsparcie dla chłodnic, maksymalnie do trzystu sześćdziesięciu milimetrów, włączając to dwieście osiemdziesiąt. Co do profilu chłodnic, to po przesunięciu klatki na dyski, bo jest taka możliwość, miejsca na chłodnicę macie około trzydzieści sześć milimetrów, natomiast po zdemontowaniu klatki kompletnie, tutaj możecie montować grubaski nawet do stu milimetrów bez najmniejszego problemu. Co do wentylacji na górze obudowy, tutaj poza tym, o czym mówiłem wcześniej, że dodany został kolejny wentylator sto czterdziesto milimetrowy, nic się praktycznie nie zmieniło, także możecie posadzić dwie sto czterdzieści lub też dwie sto dwadzieścia i jest wsparcie dla chłodnic maksymalnie do dwustu czterdziestu milimetrów. Jeżeli chodzi o profil tych chłodnic, to limitowani jesteście wysokością pamięci RAM. Nie mogą one przekraczać trzydziestu ośmiu milimetrów.
Wnętrze Pure Base'a pięćset D X jest dokładnie takie samo jak u poprzednika, czyli mamy konstrukcję dwukomorową. Na górnej pokrywie dolnej komory jest perforacja, która przydać się może w momencie, kiedy instalujecie powiedzmy zasilacz wentylatorem do góry, co jest wskazane w przypadku zasilaczy półpasywnych. Jak już o zasilaczu mówimy, to maksymalna długość, jaka Wam się w tej obudowie zmieści, z klatką na dyski przesuniętą maksymalnie do przodu, to około dwadzieścia trzy centymetry, natomiast z klatką przesuniętą w głąb obudowy około dwadzieścia jeden centymetrów. Zasilacz rzecz jasna jest ofiltrowany, dostęp do filtra mamy od przodu obudowy, zasłania on cały spód, także w łatwy sposób możemy go wyciągnąć i wyczyścić. Co do miejsca na kable jest go bardzo dużo, ponad dwa centymetry, do tego sporo wypustek do pasek samozaciskowych, także zarządzanie kablami w tej obudowie to czysta przyjemność. Na tyle tacy płyty głównej znajdziemy dwa dedykowane miejsca do zainstalowania dysków dwa i pół cala. Kolejny dysk dwa i pół calowy zainstalować możemy w klatce na dyski, na jej spodzie. I oczywiście ta klatka umożliwia montaż dysków trzy i pół cala, posiada także podkładki gumowe antywibracyjne. I kolejne dwa dyski dwa i pół cala zainstalować możemy wewnątrz obudowy. Tutaj też znajduje się taka klapka, która zasłania wszystkie kable, przewody, które pod nie podłączamy. I dla przypomnienia tylko dodam, że na tyle obudowy zainstalowany jest kolejny wentylator sto czterdzieści milimetrowy Pure Wings dwa. Obudowa bardzo przestronna, zwłaszcza pod kątem montażu chłodzeń powietrznych na procesor. Tutaj spokojnie zainstalujecie kulery o wysokości do stu osiemdziesięciu pięciu milimetrów. Co do długości kart graficznych, to maksymalna długość trzysta sześćdziesiąt pięć milimetrów. Mimo iż jest to obudowa kierowana na przepływ powietrza, na panelu bocznym, tym roboczym, nie zabrakło maty wyciszającej. Przejdźmy teraz do podświetlenia A R G B. Jak mówiłem wcześniej, na przednim panelu mamy dwa paski z diodami, tych diod jest czternaście, adresowanych oczywiście, plus jeszcze jeden pasek z dziesięcioma diodami zainstalowany na górnym panelu wewnątrz obudowy. Podświetleniem sterować możecie na dwa sposoby. Za pomocą przycisku, który umieszczony jest na górnym panelu wyjść w obudowie, macie dostępnych kilka kolorów, dla każdego koloru dodatkowo po trzy efekty. Możecie sobie ustawić tak, aby te kolory zmieniały się jeden po drugim. Są również dwie opcje podświetlenia R G B. Lub też możecie podłączyć kontroler z obudowy pod płytę główną, o ile oczywiście Wasza płyta podświetlenie adresowane wspiera, czyli musicie mieć na płycie wyjścia trzypinowe. I wtedy za pomocą płyty tym podświetleniem sterujecie zarówno paska na górze, jak i na przodzie obudowy i skazani jesteście, że tak się wyrażę, na efekty, które Wasza płyta oferuje. Ponieważ moja płyta nie wspiera podświetlenia A R G B, pokażę Wam, jak wyglądają te zaprogramowane opcje w obudowie.
Czas na wyniki testów. Te wykonałem na dwóch szybkościach wentylatorów osiemset i tysiąc obrotów na minutę. Średnia temperatura procesora obciążonego programem O C C T przy wentylatorach ustawionych na osiemset wyniosła sześćdziesiąt osiem i trzy stopnia Celsjusza, czyli o trzy i sześć stopnia mniej w porównaniu do poprzedniej obudowy Pure Base pięćset, a przy tysiącu obrotów wynik był lepszy o trzy i cztery dziesiąte stopnia Celsjusza, co sprawiło, że jest to jedna z najwydajniejszych skrzynek, jakie do tej pory testowałem. Spadki temperatury na karcie graficznej względem poprzednika nie są aż tak duże, niemniej jednak przy obrotach śmigieł osiemset na minutę uzyskałem o dwa stopnie niższy wynik, a przy tysiącu obrotów mniej o jeden stopień Celsjusza. Poziom głośności wersji D X, jak się można było tego spodziewać, wzrósł względem Pure Base pięćset. Podczas obciążania procesora przy wentylatorach ustawionych na osiemset obrotów na minutę odnotowałem o dwa i osiem dziesiątych decybela więcej, a przy szybkości tysiąc obrotów wynik był wyższy o dwa i sześć dziesiątych decybela. Podobnie sytuacja wygląda podczas testów karty graficznej. Tutaj przy śmigłach ustawionych na osiemset głośniej było o dwa i cztery dziesiąte decybela i więcej o dwa i jedna dziesiąta decybela przy obrotach tysiąc na minutę. Ok, czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, dorzucenie kolejnego wentylatora i wykonanie przodu z siatki dało rewelacyjne efekty pod kątem przepływu powietrza w obudowie, co przełożyło się oczywiście na niższe temperatury podzespołów, zwłaszcza procesora. I Be Quiet z dobrej już obudowy zrobił obudowę jeszcze lepszą. Oczywiście odbiło się to na kulturze pracy, e, zwłaszcza przy ustawieniu wentylatorów na tysiąc obrotów na minutę. Tutaj ten poziom głośności całego zestawu sięgał już ponad, delikatnie ponad czterdzieści jeden decybeli, także będzie to zdecydowanie słyszalne, ale przy ustawieniu wentylatorów na osiemset było naprawdę przyzwoicie, poniżej trzydziestu dziewięciu decybeli. Poza tym funkcjonalność, jak i jakość wykonania pozostają bez zmian. Doczepię się do dwóch rzeczy. Do jednej, do której czepiałem się już w poprzedniej recenzji Pure Base'a pięćset, czyli szkoda, że na górze nie możemy zainstalować chłodnicy dwieście osiemdziesiąt milimetrów i szkoda, że w tej wersji Be Quiet nie dorzucił gumowych kołnierzy na te otwory w dolnej piwnicy, przez które przeprowadzamy kable podpinane do płyty głównej. Poza tym ta skrzynka naprawdę bardzo fajna, dostępna będzie w dwóch kolorach, biały i czarny. Niestety nie będzie dostępnego koloru szarego, mojego ulubionego. Szkoda. E, cena czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli stówkę więcej aniżeli Pure Base pięćset bez dopisku D X, no ale jakby nie patrzył, mamy kolejny wentylator w komplecie, podświetlenie, adresowane podświetlenie R G B, pasek na przodzie i na górze obudowy. No i oczywiście o wiele lepszą wentylację, jak i jeszcze U S B typu C na panelu górnym wyjść. Ode mnie na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, napiszcie koniecznie, co sądzicie na temat nowej obudowy Be Quieta. No i oczywiście linka do obudowy znajdziecie w opisie tego filmu. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.